Amen. W nadziejach szukamy cię, wiosko, wieśniacy na czele.
Czy często grywacie koncerty zimą? Bo wiem, że dzisiaj ma być tak -8, przynajmniej tak mnie Grabek straszył, a wy chyba jesteście ciepłolubni, przynajmniej tak wnioskuję po waszych utworach. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale takie mam wrażenie.
Techniczne wykonanie rzeczywiście tych koncertów na żywo dla nas wokalistów wydaje mi się trochę łatwiejsze, prawda, Piotrze? Ale dla instrumentalistów jest trudne i bywało. Graliśmy w różnych, prawda, WOŚP mieliśmy...
Pierwszy to był właśnie WOŚP. No i tam było chyba -2 i było ciężko.
A jak wasze nastroje przedkoncertowe?
Sytuacja jest jaka jest, więc myślę, że wszelkie zbieranie energii działa na krótko przed koncertem, kiedy ją zbieramy.
Jest taki moment chyba w waszej dyskografii, że nagle ty się włączyłeś wokalnie, bo wcześniej tego nie było. <laughs> Kiedy to się stało, że stwierdziliście, dobrze, to teraz również Piotr jako wierszokleta się przedstawiasz.
No właśnie, ja bym tutaj może zabrał głos, bo tak naprawdę pierwsza nasza płyta to była płyta, gdzie Piotrek był na wokalu.
Będzie... Dobrze.
A my żeśmy...
Listy Janusza. My robiliśmy bity jako jeszcze nie nazwana wtedy Bitamina.
To, co się zawsze pojawia na waszych płytach, no może nie zawsze, ale bardzo często, to te sample z różnych źródeł.
Tak.
No właśnie, te przerywniki, bardzo naturalnie brzmiące i takie, że no czuję się, jakby się było z wami w tych wszystkich momentach życia. Czy to było jakoś celowo kiedyś nagrywane, czy po prostu nagle znaleźliście gdzieś w swoich telefonach przypadkowe rozmowy, które dopasowywaliście do utworów?
Po części było tak, że o tyle było celowane, że w pewnym momencie Piotr zaczął chodzić z takim Zoom, co to jest, dyktafon? Z takim lepszym dyktafonem, który w wysokiej jakości nagrywa rzeczy, więc to było celowane, żeby zebrać coś, ale on to robił w taki sposób, że ludzie jednak zachowywali się naturalnie i po prostu mówili, więc w tym celowym podejściu nagrywaniu kogoś osoba biorąca udział nie wie o tym i zachowuje się naturalnie, a potem oczywiście pytaliśmy za każdym razem, czy możemy korzystać z tych nagrań, bo też uważaliśmy, że dają tą bardzo, bardzo osobistą nutkę.
Ale od waszej płyty ostatniej, nie mówię o tej koncertowej, niedługo miną 3 lata, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, <laughs> czy są właśnie jakieś plany wasze płytowe, czy coś się szykuje, czy zaczynacie tworzyć nowy materiał?
Mamy 6 płyt nagranych, cenzura nas wstrzymuje, bo nie mamy żadnych przekleństw i nie wiemy, co teraz zrobić tak naprawdę. Musimy po prostu wulgaryzmy dodać do płyty. A tak na poważnie to każdy z nas poszedł trochę w swoją podróż i w sumie nie mamy jakiegoś ciśnienia, żeby na siłę robić coś pod szyldem Bitamina.
Lub wyłowił z twych oczu historię plemienia.